Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, jest teraz bardzo ciepło, a więc skorzystamy z tej pogody. Polecimy sobie trochę polatać dronem, pokażę Wam pola tulipanów, jak to tu wygląda, a później zrobimy coś dobrego. Słuchajcie, mianowicie zrobimy sobie dzisiaj coś, co podejrzewam każdy lubi, czyli leczo. Ja do tego oczywiście mam tu polską kiełbasę, ale ona jest zakupiona w niemieckim sklepie i za taką paczkę zapłaciliśmy tam pięć euro, gdzie ona w polskim sklepie tu w Holandii kosztuje raz tyle. Ja dorzucam tego oczywiście pieczarek, tu mam takie szare pieczarki, parę pomidorów, cukinia, cebula, trzy różne papryki. No i oczywiście do tego jeszcze czosnku dowalę, bo czosnek lubię, a jest naprawdę zdrowy. A czym będę przyprawiał, to Wam zaraz pokażę. Pewnie każdy inaczej robi, więc piszcie.
Dobra, wybaczcie, że trochę mokro, ale warzywka oczywiście trzeba wszystko umyć. Kiełbaska już jest naszykowana. Ja to tak sobie zrobię na dwa dni. Podstawa to dobry nóż mieć do tego. Dobrze naostrzony. Tyle czosnku, tyle papryki po sztuce mam trzy cebulki, sześć pomidorków, dwie cukinie, no i tyle pieczarków. Oczywiście ja nie robię z jakichś tam przepisów, tylko robię sobie po swojemu po prostu. Kiedyś na kuchni trochę pracowałem, a więc y, lepiej sobie samemu coś takiego zrobić. To zaczynamy. Dobra, kiełbaska już jest pocięta. Ja je robię na takie kawałki, żeby się fajnie przysmażyła z każdej strony. Tak, cebulka też już jest pocięta. Tyle jest tego w patelni, ale oczywiście to trochę po przysmażeniu zniknie. Ja wrzucam cebulę z kiełbasą od razu, niech się to chwilę fajnie podsmaży. Potem zajmę się resztą. Czosnek szybko się przypieka, a więc go wrzucam troszkę później. Pieczarki dorzucę jako trzeci składnik, a potem wam pokażę. Pieczarki też już mam pocięte na takie większe kawałki, bo to i tak potem się traci. Cebulka już czeka, kiełbaska już się lekko przysmaża. Za chwilę dorzucam cebulkę. Pomidory i, i papryczkę troszkę wrzucam później, bo one puszczą te soki, to się nie będzie przypiekać, tylko po prostu będzie pod przykryciem fajnie dochodziło. No i oczywiście cukinia do tego, nie? Kiełbaska już lekko przysmażana, oczywiście tylko mała łyżeczka oliwy z oliwek, bo kiełbasa puści też swoje te tłuste soki. Teraz dowalam tego cebulkę, zamieszam i chwilę odczekam. Dobra, papryczka już jest też pokrojona w taką małą kostkę. Tu już się fajnie to przysmażyło, fajnie pachnie, a więc teraz ja dorzucam pieczarki, bo pieczarki też trochę muszą się podsmażyć, wtedy są o wiele lepsze, jak dla mnie oczywiście. No i teraz na chwilę to przykrywamy. Dobra, zobaczcie, jak te pieczarki się straciły, cebulka też już straciła, wszystko to opadło. A więc można dorzucać teraz paprykę. Najpierw dorzucam paprykę, potem dorzucę cukinię, a na koniec dorzucę pomidory i jeszcze to będę dusił. No i oczywiście pieprz, sól i zawsze trochę Maggi daję minimalnie. Do smaku po prostu, nie? No i tak, to nam już fajnie dochodzi. Wrzucę za chwilę cukinię, a później pomidorki i do tego ten czosnek, co mam. No i będziemy doprawiać. Może trochę czasochłonne jest, ale będzie pyszne.
Dobra, obsypałem to e, dużą ilością pieprzu, bo ja lubię pieprz. Oczywiście troszkę oregano później tego dodam, ale to dopiero jak zmięknieje wszystko. Liść laurowy do tego też jeden sobie wrzucę. No oprócz tego troszkę Maggi, tak już wspominałem, a na koniec wrzucę jeszcze tego czosnku, bo sama potrawa sama w sobie jest zażebista. No i teraz na takim średnim ogniu yy, z dziesięć minut co najmniej pod przykryciem, co to wszystko fajnie zmięknie. Na koniec tego ambarasu biorę trochę tego płynu, bo te warzywa trochę soku puściły, wlewam do szklanki i dorzucam łyżeczkę przecieru pomidorowego na podbicie smaku. No to jedziemy. Wygląda tak. No i przez chwilę na małym ogniu zostawiamy bez przykrycia, żeby troszkę ta woda, te soki z tych warzyw, z tego wszystkiego troszkę rozparowało, żeby było dobre. No i gotowe. Wygląda to tak. Jest pyszne, bo już skosztowałem, a więc smacznego.